Za każdym razem, gdy ta kobieta płakała, z jej oczu wypływał makaron. Z ciekawości włożyła go do ust. Smak był tak pyszny, że postanowiła go sprzedawać na targu. Każdy, kto próbował jej makaronu, był zachwycony smakiem i wkrótce ogromny tłum zebrał się przed jej straganem. W zaledwie kilka dni zarobiła dużo pieniędzy i była bardzo szczęśliwa. Ale potem spojrzała na pusty pojemnik i zdała sobie sprawę, że musi znowu zapłakać. Jednak bez względu na to, jak bardzo się starała, nie mogła już uronić łzy, ponieważ nie była już smutna. Próbowała oglądać smutne filmy, a nawet rozsypała prochy swojego ojca, ale nic nie działało. W końcu zabrała swojego psa do lasu i zostawiła go tam całkiem samego. W drodze powrotnej myśl o psie w końcu sprawiła, że zaczęła płakać. Znów mogła produkować makaron i go sprzedawać. Za każdym razem, gdy makaron się kończył, myślała o swoim psie i wypłakiwała kolejną porcję. Wkrótce zarobiła wystarczająco dużo, by otworzyć własną restaurację, ale po jakimś czasie nawet patrzenie na zdjęcie psa nie wywoływało już łez. Jednak gdy spojrzała na zdjęcie swojej mamy, zaczęła płakać niekontrolowanie, ponieważ